Rola u Andrzeja. Otoczenie okonia. <clears throat>
Okoń zamknięty.
I taka niespodzianka. Nie ma wjazdu. <laughs> What happened here? A my tutaj z Andrzejem. O. <laughs> A this is, this object is closing. Tutaj jest, żeby proszę dzwonić, ale nikt nie odbiera. Jest jeden wóz i co my teraz zrobimy? Jak my tu na nockę przyjechali do jutra. Pam, param, param, pam, pam, szefie! Ty może dźwigniemy się przez ten płot. czterdzieści minut później, taka oto sytuacja. Jest już nawet Kamil. A tu ani widu, ani słychu.
Ale to nie Andrzej krzyczał, nie?
Nie. Ktoś nam odkrzyczał z łowiska po czterdziestu minutach darcia mordy, że zaraz przyjedzie, tylko się i Kamilem zastanawiamy, czy to będzie e, właściciel, e, opiekun, czy może policja. I będzie uuu, dobry wieczór.
Za zakłócanie miru domowego prosimy pięćset.
Ale mordę piłujemy jeszcze czterdzieści minut. Dobra, gościu przyjechał no przed dziesiątą. Także dał nam trochę upustu, przeprosił, gdzieś tam był, jakieś sprawy załatwiał. A że na, na łowisku był tylko jeden pan i to po, uprzedził go podobno, że w sumie nie podobno, tylko na pewno, bo krzyczeliśmy z bramy do pana, pan nam odkrzykiwał, że pojechał i wrócił po dziewiątej czy o dziewiątej. No przyjechał przed dziesiątą, także jakiś tam upuścik poszedł, przeprosił, no i weszliśmy, no jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Ja tak naprawdę od dziesięciu minut mam wędki w wodzie, chłopaki trochę wcześniej, bo szybko wszystko sobie porobili, ja tylko musiałem pelety robić, oni tylko rzucali. No i dobra, zobaczymy na razie jakieś tam jedno piknięcie u Andrzeja. Chłopaki wzięli spinningi, poszli spinningować. Zobaczymy pewnie. <clears throat> Zobaczymy się pewnie rano. No oczywiście chyba, że w nocy coś się zadzieje, jakaś ryba będzie, no bo z taką nadzieją tutaj przyjechaliśmy. Jak będzie ryba, no to oczywiście nagramy, nie? Także chyba na chwilę obecną tyle.
Posiedź. Tu masz lepsze to o.
Panie, co pan będzie z nim robił?
Pani. Na kotlety.
Wypuszczasz go?
<laughs> Nie, nie wypuszczaj. Zadaj go pan.
Nie, nie wypuszczaj to.
Nie, on się nie nadaje do jedzenia.
To co? Nie wypuszczaj pan.
Nie szkodzi. Panie, da, daj go pan, ja go wezmę.
Ja go we... To ja, to ja go wezmę, tak.
<laughs>
No.
Dobra, pierwszy karp. Andrzej poszedł spać, a miał przed chwilą rolkę, ale Andrzej niestety spałeś, więc żegnam.
No, miałeś rąkę, ale co?
Ryba się nie wpięła.
Dobra. Dobra.
Kamil miał jakąś tam walkę, ale o.
Na razie.
Ja złowiłem oczywiście, Kamil pokazuje.
A my jedziemy do domu.
No. Dobra.
Nie no, idziemy wypuścić kulturalnie. Kulturalnie tam na drugie stanowisko.
O, Kamil złowił teraz rybkę. O, taki karpiszon. Nie wiem, jak to nagrać, a tak. Najlepiej. Ja wiem, taki ze trzy kilo na pewno. A Boże, ile miał? Bo Boże, ja go ważyłem, nie? Nie pamiętam. A, dwa dziewięćset ma. Faktycznie. No to prawie trzy kilo. Dobra, wypuszczamy. Tym razem mój. Druga sztuka. Zaraz zważymy. Dobra, jeszcze raz. Waży cztery dwieście. Więc większy od Kamila. A ma ile? O kilogram. Ponad. Ładny. Dobra, wypuszczamy. Patrzcie, czwarta nad ranem. Zmierzch. A my uwalniamy karpia. Żeby sobie popłynął. No płyń. Poszedł. Patrzcie, jak jedzie. Zacina. Brzask w pół do czwartej nad ranem. Kamil się przebudził. A ja czuwałem przy wędce. I następny jest karpik. Ale słabo go widać. O, może tu. cztery czterysta. Także jest trzecia ryba. No i jedno miałem branie zwalone. Nie zapięła się ryba. Andrzej Śpibyk. Pokaż? Tknąłeś?
Mhm.
Widać coś w ogóle? Bo jest ciemno.
Dać.
Możesz się przy... Teraz lepiej? Dobra, wypuszczamy. No, no koni nie tylko ryby głodne. Kaczka przylazła i tutaj do peletu chciała się dobrać. Cwaniara.
Upierdliwa jest. Porozsypywał mi się tam trochę pelet. Proszę, jak przyszła wyjeść. Druga czeka w pogotowiu. Świt, patrzcie ile. No to ja ruszyłem Kamilowi. Niechcący. Patrzcie, jaka mgła, nie mgła, tylko opar z wody idzie. Woda jest bardzo ciepła. Naprawdę, jak wmoczyłem ręce, to aż przyjemnie było włożyć do tej wody. Godzina jest za dwadzieścia piąta.
Ty dzisiaj gruba koszulkę i będzie. Pierwsze kaczki dobre.
Kaczki na tego mamy już, która tam? Południe prawie, a tu żadnego brania.
Gdzie masz patelkę?
Jakieś lekkie piknięcia i tyle.
Pierwszy z kaczki na obiad dzisiaj.
Tak jest.
Jest Andrzej. To jest nasza pierwsza ryba w ciągu dnia dzisiejszego. Za wyjątkiem oczywiście płotek, który łowiliśmy sobie na spławik. I Andrzej ciągnie rekina. Zaraz przyjdę, idę po podbierak. Masło ananas? Ja też złapałem na masło ananas. Jest i Andrzej, kurde. Patrz, jakiego klocka z wody. Pajki wącio upasiony. Z tej strony, patrz.
Ładny, złoty taki.
Zobacz, jaki ma wącio. <laughs> Ale upasiony, no.
Ale gruby, co?
Zaraz go zważymy. No dawaj, podnieś go i zobaczymy.
Ale gruby. Nie wiem, czy on jest taki...
Masło ananas, nie? No. Proszę bardzo, jest i Andrzej z upasieńcem.
Jeden.
No.
Chyba nikt takiego...
Dobra, czekaj, teraz ci ten zdjęcie. Andrzej będzie uwalniał karpia. Zobaczymy, jak sobie odpłynie. No, bo ci ten.
Ale ciepła woda, ty.
No mówiłem, że w nocy dotykałem.
Ale jak ciepła.
Pewnie, w nocy dotykałem wody, to była super ciepła.
Łynka.
Andrzej, się nie, ten, nie wpadnij.
Jest Tomasz z rybką, z leszczykiem. Leszcz to też ryba. Nie chciał na spławik. O, spory. Pomóc ci coś?
Poradziłem.
Nie chciał na spławik, złowił się na federa. O, spory, spory.
No leż, to leż. Rypa to rypa.
Spory leszczyk.
Ja wiem, czy on taki spory.
Proszę bardzo.
Dolna warga zapięta.
Spory, no co, nie?
Masło ananas. Jak tutaj się poplątało.
Dobra, no jest inna rybka niż karpik. O, Tomasz.
Jeszcze się zesrał na mnie, patrz. Zesrał mi się na rękę. Patrz jak sra. O nie!
To nie tu, na inne. Idziemy, pokażemy, jak Tomasz wyrzuca. Że nie idzie na patelkę, bo to taki patelniak. <laughs> Żeś nie wpadł razem z nim.
Nie, tu go puścimy. Pana leszcza.
No tam to szkoda, bo jeszcze na tego federka to może coś... Jakiś leszczyk jeszcze wpadnie. Dobra, widzimy się później.
Kur...
No i co? Słońce troszkę wyszło. Strasznie wieje, naprawdę, chwilami. Teraz to jest się uspokoiło, ale chwilami to tak wieje, że naprawdę głowę prawie urywa. Andrzej tam siedzi, odpoczywa. No oprócz jego karpia, tego ponad sześć kilo i tego mojego leszcza, to nic w ogóle się nie dzieje. Tam gościu teraz, właściciel był tam gdzieś na końcu u kogoś i niósł w siatce takie karpie po trzy kilo do sprzedaży. Ktoś mu tam złowił, chyba miał trzy sztuki w siatce. No i naprawdę nic się nie dzieje. Nie ma nic godnego uwagi, co by wam tutaj nagrać. Sobie radyjko leci, ta muzyczka. My tutaj telewizję oglądamy, oglądaliśmy taki karp. No i nuda taka ogólnie, no. Tyle, że fajna pogoda się niby zrobiła taka, no do posiedzenia, nie? Nie jest za ciepło. Tylko ten wiatr, kurde, no. Bo jakby nie ten wiatr, to nie był na rybach, to by mi wiatr nie przeszkadzał. Ale niestety. I kręcę się i snuję się po tym stanowisku, bo nie wiem, co tutaj z sobą zrobić chwilowo. Nawet to słonko właśnie tak wyszło, fajnie się zrobiło, tylko ten wiatr straszny. Patrzcie, jak wszystko tutaj majta. Wędkami rzuca, parasolem tutaj próbuję też rzucać, ale jest dobrze umocowany. No i siedzimy, no. Mamy jeszcze chyba ze cztery godziny łowienia ponad. Może jeszcze coś wpadnie, może ta woda uspokoi, tak jak zazwyczaj. siedemnasta, osiemnasta na okoniu brania. dziewiętnasta, dwudziesta to człowiek musi wyjść.
Jest Tomasz z rybą. Strasznie się sadziła rybka.
Ale doła była na kurwa.
Prawie wędkę wciągnęło do wody.
Zaraz się okaże, że to karp dwa kilo.
<laughs> Pewnie tak.
Strasznie agresywnie.
Bardzo agresywnie wziął. Jeszcze trochę jechał chwilę.
Jechał, jechał, nie mogłem go zatrzymać.
Tylko zanim kamerę zablokowaliśmy, włączyliśmy, no to już przestał tak bardzo, ale liczymy na to, że Tomasz złowił amura. No teraz lekko idzie w miarę, nie?
No, no, nie jest, nie jest mała ryba.
Co? Jak na Federa to wcale nie tak mocno. Co tu masz założone? Pochwal się.
Masło ananas.
A, masło ananas. A u Andrzejka stoją wędki. Się nic nie rusza. Bierzemy. Widzą, jak Feder wygięty. No to weź ten, płasko, tak jak jechałeś.
Jak jechałeś?
Doskonale widać.
Karp raczej tak, bo uderza głową.
O, jak Federek powie wyginany.
Trochę się sadzi, no i ty, no na pewno nie ma dwa kilo. Chyba, że.
O, na chwilę na Andrzejka. Przypadkiem.
Tutaj takie ujęcie, wiesz, jak będzie odjeżdżało.
O, jak się wy, wysuwa żyłka.
Ja już dokręciłem. No ci, że
Jak tak będę tu stał, a on nie daj Bóg się <laughs> zepnie, to...
jak dostaniesz w mordę.
To będziecie widzieć na filmie, jak Andrzej le leży na ziemi.
No, tak ładnie. No, mały, nie, ładnie, patrz, nie.
Już jest tu niedaleko.
Nie jest mały. No, pięć kilo będzie miał.
Dobra, na razie.
Powinien mieć. Widzisz go?
Jeszcze nie.
No jest, tu powierzchnię, patrz. Ty, no ładnie. O.
No taki podobny do tego mojego, tylko chudszy, chyba dłuższy.
No, no. Teraz go nie będę ciągnął na siłę. Poszedł do dna.
Daj mu chwilę.
No.
Idzie do góry.
Ty, nie no, ładny.
Idzie do góry. Wujek Andrzej będzie go podbierał.
Ładny, ładny, ładny. Już pod wodą.
Co?
Czekaj, czekaj, nie wyciągaj po niego, ja ci go... No, pod, podbierak pierdla. O teraz.
Jest.
Jest. Już idę.
Siedzi. Dasz radę?
Pewek. No takie karpiszony się wyciągało. O, o. No, nie gadaj.
No, może większy.
Patrz jaki <laughs> Ty jaki klo.
Większy, większy.
Ale bydlak.
To jest największy.
Ty no dyszka na sto procent.
Nie wiem, czy dyszka, ale widzę, no.
Ale patrz jaki piękny. Patrz jak się najeżył.
Jak to się nazywają te lustrzenie?
Chyba luszczenie.
Zobacz, jaka, jaką ma ten.
Patrz jaki małe.
O, jest ryba za siatki. Póki Andrzej nie złowi na koniec, przed, tuż przed wyjściem Amura.
Patrz, już wypluł.
Nie no, jest większy. Też napasiony.
Nie no, kawałek, kawałek go tu jest, ty.
Proszę bardzo.
Patrz, no jeszcze mi... Wąt stąd! To te łabędzie.
Łobądki Tomaszowi psują żyłki.
Ale se odjechał, ci powiem.
Dobra, zważymy go zara.
Już go ważymy. Tylko muszę go przerzucić do... Muszę go przerzucić do... Podmaty.
No ile stajesz? Ja?
Ja stawiam dziewięć dwieście.
Ja sądzę, że ten dychę ma.
dziewięć dwieście stawiam.
Zaraz zobaczymy. Już ten moment następuje.
Idziemy zobaczyć wagę.
Tak, wypły- wypływam z tego. dziesięć pokazało.
Czekam, aż się ustabilizuje. Za- załóż to do środka, włóż. Włóż tą końcówkę do środka.
No ma dziesięć kilo.
Z matą dziesięć trzydzieści.
No.
No to...
Mata poka pokazuje dziesięć, nawet sześćdziesiąt, dziesięć osiemdziesiąt, więc momentami, więc, więc no ma dychy, no.
No koło dychy w każdym razie. Rekord zasiadki.
Panie, nie jest taka prosta sprawa. No, no takie karpie to mogę łowić na okoniu, nie?
Tak. Ciemny, duży.
Taka mordeczka. Dobra, Andrzej, chyba mi jakąś foteczkę cykniesz z nim, nie?
Proszę, zdjątka pyknięte w trakcie filmiku.
No to dobra, rozłącz.
Eleganza. Jest, kar jest karpiszon, idziemy go wypuścić. Co by nie było. Dycha na patelce się nie...
Nie było, jesteśmy jak Kamil, wysiadamy karpie.
Dycha na... <coughs> Dycha na patelce się nie mieści. Ło! Dał czadu. O, nie chciał już, nie chciał już za długo siedzieć.
Zdenerwował się. <laughs> Proszę, jaka rola u Andrzeja. Żnij, Andrzej. Dobra, wybieram się. Bo mój feder chodzi. Nie wiem, czy nie, nie splątałeś. Patrzcie, u mnie też jest branie. Federa wygina. Andrzej ma w innym miejscu, czyli to nie Andrzej. Chyba to zatnę, ale może to jakiś leszcz mały. Taka to sytuacja. Karpie są dwa, a wędki niesprawne pięć. Ten, ten pan splątał trzy moje wędki i z Andrzeja jedną i jeszcze two, twoją drugą.
Tak.
Czyli pięć wędek razem jest.
U mnie trzy wędki wyjęte.
Wszystko jest ten. Ten ładny prosiak też będzie koło dychy na pewno.
Dobra, zaraz je zważymy. Andrzej, pokazuj te ryby. To wyholował Andrzej, a, a tą mniejszą wyholowałem ja.
O, pan. Ten to może pod trzynaście podchodzić.
A zobaczymy. Czekaj, Andrzej, bo nie widzę swojej. O, teraz. No ładnie. Alright.
Pierwszy.
Przejmuj, no co pierwszy? Teraz drugi to ja, kolego.
<laughs> Chciałbym, żebyś wspomniał, że są na moje wędki.
Jak chciałbym ci... Nie na twoje wędki, ale ja złapałem karpia.
Na moje wędki oba.
Jakby nie ja, to byś nie miał ani jednego.
Malutki. Dobra, zważymy.
Dobra, leci do wody. Tamtego wypuściłem od razu z ręki, bo waży ze trzy cztery kilo.
Tutaj plączę nam się.
A tego puścimy z maty. Ten to ładny. Waży ile? dziesięć pięćset, czyli dosłownie dwieście, dwieście gram cięższy niż ten, którego ja przed chwilą miałem.
Jest i Tomasz z jego pierwszą rybą.
Ja, ja,
<laughs>
jako pierwszy.
Pierwszą w tej godzinie.
Trzecią.
Trzecia ryba dzisiaj. Dobra, damy znać, jak będzie dalej.
Bo to nie popłynie do Andrzeja do tego zestawu.
Ryba bardzo szybko wyjęta. Andrzej podbierak. I siup!
Oryginalny podbierak. Metr rozstawu.
<laughs>
Ale patrz, jaki gruby, zobacz. Taki dziwny, patrz. Chyba, że on ma tak bebek spuchnięty, ty, bo ma tu jakąś ranę. Widziałeś go, patrz.
No tak jak ten mój wtedy.
No.
To już drugi taki dzisiaj na, na żarty. Sypią! Kilogramami.
Sypię dziadki, kurwa, tym pszenicą, zbóżem i, z, i kukurydzą. Wezmę wody go. To są jakieś zestresowane te ryby. Ty, woda jest chłodniejsza niż w nocy.
No i tak ciepła.
Ale jest chłodniejsza, w nocy była... Ty, jaki kurwa taki, taki pimpek nieforemny, nie?
Piękny.
Taki okular.
Jest Tomasz w okularach.
Patrz jakie.
Z pięknym, grubym, upasionym karpiem. Myśleliśmy, że waży ze trzy kilo. Okazało się, że waży pięć czterysta.
pięć cztery. No jaki patrz, jaki dziwny, nie?
Gruby taki bebech. Najedzony.
Obżarty, dlatego taki.
Leśne dziadki karmią pszenicą. Tak jest. Gębę ma dużo do żarcia.
Patrz, masz teraz ten. Dobra.
Tomasz idzie od... oddać rybę naturze.
Przywiązać go ze sznurkiem, bo przecież go będę jadł.
Przywiązać sznurkiem.
Patrz, jak się położył.
Leży. Dobra, już się pożegnaj, Tomasz. No nie trzymaj go tak.
Zaraz.
Nie trzymaj go tak długo, Tomasz. Poszedł.
A, poszedł jak dzik w żołędzie.
Poszedł akurat tam na sznurku przywiązany.
Ty się go pierdolisz.
<laughs> Tak jest.
Tak jest.
Dziękujemy bardzo, panie Tomaszu.
Dziękuję, dziękuję, polecam się. Patrzcie, jeszcze jedna rolka. Ha, ha, ha.
<clears throat> Tomasz ciągnie.
Nie? Next one. Gdzie jest kurwa podbierak? A jest.
Już ci go dam. Czekaj, ja go wyjmę.
Tu była różowa.
Durian jest żółty.
Pink Fruit. Pink Fruit poszedł. La la la. La la. Ta muzyka. La la. La la.
Tomasz z Arian.
Czekaj, muszę go wyjąć tylko z tego. Na jednej ręce.
Spokojny, co? Tak to jest, jak już jebnięty w czerep.
Zdenerwował.
Walnięty.
<laughs> Nie, no nie słuchajcie Andrzeja, Andrzej pierdoli głupoty.
Dwa strzały dostał. <laughs>
Andrzej, bo jeszcze ktoś jest naprawdę jest skłonny w to uwierzyć.
No przecież widać, że macha gębą, co ty.
O, pajek się nastroszył.
Żywy jak nikt.
O, dawaj, zrób mi zdjęcie jeszcze, jak tak się stawia, bo rozłącz i ten. Jak tak postawię go, patrz. Jak co go ruszę, to on się podstawi. Robisz zdjęcie?
Tak, w trakcie filmu można zrobić.
Ale bo to nie wychodzą takie jak trzeba.
Tak? I standardowo wypuszczenie rybki musi być.
A on cały czas taki zestresowany. Żeby się położyć. Zestresował się bidul.
Czym tu się stresować? Tamten, co nam powiązał cztery wędki, to bym się zestresował.
Byś był ty miał kurwa na hak w mordzie, to...
<laughs> Też racja. Brawo Tomasz, siódma rybka, super.
Brawo ja! Siedem sztuk, czyli pobiliśmy ten. Yy, klątwę okonia, sześć, sześciu ryb.
Tak jest. Jest ostatnia ryba, zobaczcie na szczytówę, jak się ugina.
Wszystko już złożone.
Fest, wszystko złożone. Stanowisko puste, wózki przygotowane do odjazdu.
Wow.
A Tomasz ciągnie rekina. Takiego z dwa kilo. O, tak się wygina szczytówka, proszę. Dobra, po pomogę Tomaszowi i nagramy resztę.
Także Amba Fatima. Była ryba i nie ma. Karp się wypiął, był jakoś słabo zapięty. Było to widać od razu, bo dziwnie wychodził, że jakoś tak ta płetwa ogonowa mu się najpierw pojawiała. Nie wiem, czy on się jakoś gdzie źle zapiął, albo się oplątał wokół siebie, no i to jakoś to strzeliło i poszło w piździec, czyli nie ma, nie ma ryby. My już spakowanie tak naprawdę, tylko mata leży jeszcze schnie i cała reszta już jest wszystko na wózkach. Andrzej Chytrus jeszcze trzy wędki w wodzie, mimo że za dziesięć minut musimy stąd wyjść. No już dwie, jedna wyjęta. Ja tak jeszcze dla picu rzuciłem bez peletu, bez niczego, tak sama kulka została. Ogólnie wyprawa chyba udana. U mnie osiem ryb. Andrzej, ile miałeś?
Trzy, no i płotka, no to cztery. Także nie najlepiej, no i u mnie, i u Andrzeja ryby powyżej dziesięć. Ja dziesięć chyba dwieście, Andrzej miał dziesięć i pół. Także gitesowo, słońce zachodzi, ludzie wszyscy wyszli, zostaliśmy tylko my tak naprawdę we dwóch. No i pakujemy się. Jakby to mówić, no. Kamil jedną, ale Kamil pojechał rano o szóstej. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się pewnie znowu na następnej wyprawie. Gdzie Andrzej pojedziemy? Andrzej nie wie. Coś wymyślimy. Trzeba będzie pojechać gdzieś, gdzieś w, w inne miejsce, bo ja chyba z piąty raz jestem na tym okoniu, albo z czwarty. Pojedziemy gdzieś jeszcze w nowe miejsce, albo gdzieś powtórzymy. No na Wiktorię bym chciał się w końcu wybrać. Także dzięki jeszcze raz. Cześć i czołem. Kluski z rosołem.